Siemano wszystkim widzowie, w końcu po 2 latach do was wracam. Czekaliście na to? Jeżeli tak, piszcie w komentarzach, że czekaliście na mnie, kochani. Dzisiaj gramy w Roblox, w jakieś delikatne gówno. To faktycznie będzie gówno. Gierka się nazywa Zemsta Bou. Coś typu Bou Revenge, horror jakiś, więc ja lubię horrory, pamiętacie o tym? Kto nie z nami, ten pod nami, no co nie? Więc zostawiajcie lapusie, a my zaczynamy grać w tą dziwną grę i zobaczymy, co tam ciekawego, bo z tego będzie trend. No może nie u mnie, ale ta gierka to będzie trend. No dobra widzowie, to ja tak się świecę, tak, jesteśmy gwiazdami, tu z wami Maxim Shust, z moje oficjalne konto shustm. Kto chce ze mną zagrać, możecie mnie zaobserwować. Jeżeli ktoś z was uzbiera 100 lapusiek pod komentarzem pod tym filmikiem, ja was dodam osobiście do znajomych w Roblox. No a my zaczynamy. 5, 4, 3, 2, 1, 2 gracze. Nas będzie dwójka, więc jest szansa, że wygramy. Head to, let's go. Coś tam. Naciśnij i integruj. Integracja jakiś tam, dobra. Musimy go wziąć. Ugh, co to za gówno? Wygląda na fajną gierkę, słuchajcie. Animacja jest spoko. Jak na Roblox, czasami Roblox robi dziwne gry. Musimy go nakarmić? Tak. A ta gierka jest w sumie spoko. Ja ogólnie chciałem... Nie zwracajcie uwagi. Ja ogólnie chciałem po prostu nagrać jakiś horror. No ale dobra. Może to i jest horror. Kto wie? Nikt nie wie. Kto wie, ten wie. Nie no bo, no słuchaj, no ty banany nie chcesz, to mnie to już nie interesuje. To jest zdrowe, żeby jakiś kawał gówna jadł banany. Umyj go, idziemy go umyć. Gdzie tu jest łazienka? Niebieski to chyba jest łazienka, co nie? Tak. To ja nie rozumiem, czy ja w tej gierce jestem sam, czy co? Dawajcie go tak. Uch, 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 co nie? Grubo, grubo, przepraszam, bo I will take it, wezmę to. To było wiadomo, że to jest za daleko, bo tak. To on jeszcze. Już jeden raz nie wystarczy? Chcesz mi to powiedzieć, czy co? No dawajcie. Dobra, jest. Weź medycynę. To musi być gdzie? Też to musi być w kiblu, co nie? O, jakie medycyny to już wiemy. Co myślicie, jaka to medycynka? Graj z Bou za pomocą piłki. Idziemy, zagramy z tobą w piłkę. Ja mam nadzieję, że przejdziemy tą grę w 10 minut i ja tutaj się nie wystraszę, co nie? I co ja mam robić? Wrzucać w niego piłkę? Bo, no co ty? Uświadamiam sobie, słuchajcie, że zaraz gram z kawałem gówna w piłkę.
Ja jestem w szoku, tak jak i wy chyba. I ktoś z was w ogóle grał w tą grę? Napisz... To nie ja, to tam. Ktoś z was grał w tą grę? To jest ta kaka, to właśnie ta kupa zrobiła. Boże. Jeżeli ktoś grał, napiszcie w komach. Włóż Bou do łóżka. Idziemy, słuchaj, idź spać. Bou. Uuu. Ktoś z was też chce spać, czy nie? To jest jego łóżko, tak? Wyłącz lampę. No ja wyłączę lampę i co dalej? Ktoś przyszedł do nas. Idę. Idę. Tak, i co u nas tam się dzieje? Tak, pojawiła się jakaś Bowlina. Bowlina? Bardzo dziwne imię. Jedz to. Tu jeszcze jakieś rzeczy są, tak? Kanapka. Słuchajcie, ja jestem głodny, naprawdę. Ja nie wiem jak wy, ale zaraz skończymy grać i ja pójdę jeść. I zjem wszystko, co jest w lodówce. Dobra, zaraz. No nie wyszło. No dawaj jeszcze. Ona nie chce, to ty wybredny jesteś, słuchaj, pizzę ona nie chce. Ja bym zjadł tą pizzę na raz, dwa. Siedź sobie normalnie i jedz tą pizzę. Banan? Banan chcesz? Nakarmić Bou! Max, czasami trzeba czytać, co nie? Weźmy go. Co to za jaja? Czemu on ma jakieś jaja? Czy ja go nie umyłem do końca? To jest gra jakaś zmęczenia, no ale musicie spróbować. Ja już sam głodny jestem. I? Masz? Dobra, jest. Idź do sklepu spożywczego. Ja już stąd uciekam, bo to jest, słuchajcie, przerażające. To jest Bowlina? Nie, to jest Bou. Wyłącz lampy i integruj z łóżkiem po uśpieniu go. Dobra, ja wiem, o co chodzi. Idziemy tutaj. Gdzie jest łóżko? Ja się stresuję. Ty idziesz spać. Wyłącz lampę. I niby śpimy, co nie? Ale to jeszcze niby. Coś tam przerwało. Dalej. Mam się chować?
Przepraszam, a co z wyrażeniem twarzy masz? No teraz to prawdziwe gówno. Co tu jest? Jakieś hasło? Jak to się otwiera? On jest chyba już wkurzony, co nie? Tu jakoś wiedziałem, że ta półka się otwiera. Bez pojęcia. Idź tam, proszę cię. Tutaj. Siedź tutaj. Co to jest? Nam potrzebne to czy nie? Gdzie? Kto tam? Co jest? Chodźmy. Ep. A nie, ale tu było przecież ten. Tam było jakieś wejście, czy nie? Takie jak tutaj. Co to jest? To jest do ciebie? To nie jest do ciebie. Wyłącz to. Tu drzwi się otworzyły. Fajnie. I kto? O Boże. <clears throat> Płyn z szuflady. Tu jest chyba szuflada, co nie? On niby nie widzi, co ja robię. No come on, plac zabaw, stop, to tutaj, tak? Pokój zabaw i tam musimy wziąć. Póki on na nas tam ale patrzy, oto coś. Wróć do sypialni. Wracamy. Sypialnia. Z. Niby idziemy spać, co nie? Ale kumata gra, słuchajcie. Wyjdź przez drzwi przednie. Ja tu chyba zaraz wyjdę przez drzwi przednie nogami tutaj. Tfu, tfu, tfu. I co teraz? Ja nie chcę więcej grać w tą grę. Przeżyj. Ja tu mam dwa mikrofony i serce, ale serca chyba już nie mam. Ja tu mam naprawdę serce, bo ja was kocham, kochani. Dlatego jest taki fajny t-shirt. Gierka, słuchajcie, jest mocna dla mnie.
To jest zwykła dziecięca gierka, ale dla mnie to jest mocne, kochani. Ja nie chcę grać dalej w tą grę. Więc na dzisiaj kończymy, słuchajcie. Dobra, kochani, słuchajcie, jeżeli chcecie, żebym nagrał jakieś fajne gierki nowe, typu horror, może straszniejsze, bo dla mnie to jest bardzo straszne. Może jeszcze straszniejsze, co nie? Więc zostawiajcie lapusi do góry, piszcie komy. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, że wróciłem i widzimy się jutro.